Moja teoria na dziś to jest pozwól sobie być. Po prostu pozwól sobie być. Być naturalny, być prawdziwy. Nie tylko wtedy, gdy nikt nie patrzy. Zrozumienie. Żeby nauczyć się zrozumieć siebie, ale znów, żeby zrozumieć siebie, trzeba stawić się dla siebie, trzeba zacząć siebie obserwować. Tylko my to możemy zrobić. Nie ma takiego momentu twojego istnienia, żebyś był odcięty od kosmosu. Więc wszystkie te rady, które mamy dla tych bliskich i dalekich, zastosować dla siebie.
Żeby sobie każdy znalazł właśnie te pięć minut czasu, żeby nie gonić za otoczeniem i za tym, czego ludzie oczekują, tylko znaleźć te pięć minut dla siebie.
Dla mnie organizacja bardzo dobra. Myślę, że wszystko na bardzo wysokim poziomie, bardzo profesjonalnie.
Skupienie, na pewno skupienie, yy, słuchaliśmy tego, co Ewelina nam przekazuje i to było fajne i naprawdę trafia do, trafia w serce po prostu.
Nie przetrawiłam jeszcze wszystkich wrażeń i informacji, jakie, jakie usłyszałam, ale, ale na pewno autentyczna.
Notatki same wchodziły do głowy. Została zadana już praca, praca domowa, więc myślę, że ją odrobię. <laughs> Więc bardzo, bardzo pozytywnie odbieram, tak.
Ja powiem szczerze, że ja bym polecił je wszystkim. Nieważne, nieważne w którym momencie życia jesteśmy, nieważne czy mamy mniej pieniędzy, czy więcej.
Pierwszy filmik, który obejrzałam, był pod tytułem Wolność i tak się wszystko tak naprawdę rozpoczęło w tej drodze tutaj, do tego spotkania <laughs> między innymi. Uczestniczyłam też w spotkaniu w Krakowie. No, niesamowita energia.
Także te spotkania to nie jest tylko spotkanie z Ewelinką, my się spotykamy jakby w rodzinie. To jest to, gdzie my spotykamy się tutaj, spotykamy się na web seminarach, to jest taka jakby kontynuacja. Jak ktoś już raz w to wejdzie, to po prostu cały czas gdzieś to, gdzieś odczuwa nawet tęsknotę za dalszymi spotkaniami, za tym byciem z tym wszystkim.
No, jestem bardzo zadowolony z tej waszych, waszej organizacji, a po dzisiejszym dniu, no, to nie ma słów po prostu, trzeba się stawić i być ze sobą. To, co bym chciał powiedzieć, tu, do serduszka, kochani. To wszystko. Dziękuję.
Cudowne spotkanie. Jestem tu dlatego tak naprawdę. Nie mógłbym tutaj nie być, tak o tym powiem. Więc to jest dla mnie tak ważne w jakiś sposób. To jest odkrywanie siebie, to jest bycie częścią też tej wspólnoty, powiedzmy, która się tworzy gdzieś wokół Eweliny, która, która ma tak, tak, tak wielką moc w moim odczuciu.
Zapraszamy na P S C!